Nie wiem. Oto jedzenie.
Nie, poczekaj, bo ja coś odjebałem coś.
Co ty robisz?
Widzisz to?
No ruszasz się.
I czemu?
Co?
Zrobię tylko test. Ty faktycznie podąża za twarzą.
Idziemy spać. Jutro spróbujemy ogarnąć Pałac Cesarski. Od rana tak jest do rozdania, mają kilkaset biletów, kto pierwszy to lepszy i tam od 9 się zaczyna rozdawanie tych biletów. Więc no będziemy tam na 9, przed 9 może nam się uda zgarnąć bilety, żeby tam wejść. Jest już gdzieś pół do 12, jutro musimy wstać koło przed 8. Także 8 godzin spania, niecałe będzie w sumie, gdzieś tak mi się wydaje. Do jutra.
Sekundy.
Są co? Rogaliki? Jajecznica jakaś taka żółta strasznie. Krewetki? To są krewetki? I makaron. Dobra, nawet ciekawe śniadanie. Zaraz będziemy jeść. Czyli makaron wegetariański, krewetki i taka dziwna żółta jajecznica. Ja miałem mówić, że tak, krewetki jest średnie. Jajecznica bardzo dobra, tylko wyglądała dziwnie. I tu mam jeszcze kawę. Ale co ciekawe, jest w opcji mrożonej też. Więc jest zimna. Do słodzenia mają coś takiego.
Albo cukier.
Jest cukier taki długi.
Jest cukier?
Chcesz cukier?
Nie, to ciekawsze chyba. Gum syrup.
No i smakuje fajnie.
Lecimy już do pokoju. Jesteśmy już po śniadaniu. O, właśnie na 9. piętrze teraz. Ja będę potrzebował czasu, żeby się obyć z tą kamerką, bo na pewno zupełnie inaczej obsługuje się niż Sonego. Zupełnie inny profil użytkownika jest tutaj. Zupełnie. Także uczę się od na nowo. Będzie na tym trochę cierpiał ten wyjazd prawdopodobnie. Bo będzie takie trochę niemrawe te będą ujęcia, ale no trudno. Gdzieś ta kamerka chrzest mieć musi, no Tokio wydaje się spoko miejscem na to. O, a teraz... A czemu teraz zamiast ruszać kamerą, to zoomuję? Kurwa.
No to jest zmiana trybu.
Teraz zoomuję, nie?
Tak.
A przy poprzednim włączeniu kamery ruszałem tym głowicą. No, proszę bardzo, nawet jakieś słońce wyszło dzisiaj. Czyli idziemy na stację? Nie, nie idziemy na stację, idziemy do pałacu. Oto możecie ujrzeć Tokio w świetle dziennym, słonecznym. Pierwszy raz, po pierwsze, a po drugie z nowej kamery. Mam nadzieję, że widać czy różnicę w jakości, bo inaczej po co kupowałem. Generalnie to o godzinie 9, nie wiem, czy już o tym mówiłem, pewnie tak. O godzinie 9 mają do rozdania 300 biletów na wejście do pałacu, na teren Pałacu Cesarskiego, całego tego kompleksu. Jeżeli uda nam się zgarnąć wejściówki wszystkim nam czterem, no to tam sobie wejdziemy. I wtedy Coś tam wam nagram, o ile można w ogóle w środku nagrywać, mam nadzieję, że tak.
Wiesz co, to są bardziej tereny tego pałacu niż gdzieś tam w środku raczej, ale zobaczymy.
Okej. Dobrze, a potem idziemy zobaczyć się ze świnkami w kawiarni, gdzie będą tam sobie hasać takie małe świnki i przy okazji coś tam może zjemy ciastko, wypijemy kawę, no. Wygląda kolejeczka do wejścia do jakiegoś sklepu. Czyżby nowy drop, czy po prostu popularny sklep Daimaru. Ja się cieszę, że mam takie luźne kieszenie. Nie wiem, czy będzie widać teraz w tej kamerce, czy nie. W każdym razie nie muszę w Japonii się za bardzo przejmować chyba przestępczością. Kieszonkowcami i takimi innymi różnymi rzezimieszkami. Mogę swobodnie sobie w luźnych kieszeniach nosić portfel i telefon. Znaczy, jak w żadnym innym kraju widać tutaj po prostu, jak bardzo ludzie żyją tak jakby w określonym rytmie. Po prostu o tej godzinie jest mnóstwo ludzi w okolicach stacji, punktów komunikacji miejskiej, a wieczorem mnóstwo ludzi w barach, nie? I to jest niby normalne, wszędzie tak jest niby, ale tutaj to jest szczególnie widoczne. Po prostu, że pewne miejsca potrafią być kompletnie puste o danej godzinie, albo zupełnie zatłoczone. I wszyscy właśnie żyją w jakimś takim określonym trybie, nie? Takie społeczeństwo bardzo takie tkanka niż takie, wiecie, o co chodzi.
Spontanicznie.
No. Jesteśmy już, tutaj widać takie zabudowania bardziej, powiedziałbym, klasyczne. Ej, mi brakuje słownictwa ostatnio, naprawdę. Ja powinienem zacząć trochę czytać książki, bo chcę nagrać vloga i ciężko mi się wysłowić. Jesteśmy już prawie na terenie Pałacu Cesarskiego, tego całego kompleksu. Zobaczymy, czy uda nam się tu wejść. Natomiast mam pewne wątpliwości, pomimo tego, że nie jest to weekend, bo chyba czwartek dzisiaj jest. To może się okazać, że aby zebrać, być jednym z tych 300 osób, które zostaną tu wpuszczone Trzeba raczej się zebrać troszeczkę wcześniej niż tak przed samym otwarciem, ale zobaczymy, może się uda. No, a mamy po numerach 167, 8 i takich ten, nie? Więc się udało. Wejdziemy dzisiaj, zobaczymy. Miło. Zaliczymy to, co trzeba. No i wchodzimy do pałacu, na teren pałacu cesarskiego. Tak, dostaliśmy sobie po przepustce ładnie. Jesteśmy w bramie. Zaraz dostaniemy kosę.
Co?
Kosę w bramie się dostaje, nie? Czy to w Krakowie? W Krakowie, nie w Tokio.
または本日熱中症アラート出てますんで、ちょっと申し訳ないんですけども。
Jesteśmy przy sklepie cesarskim, jedynym tutaj, na terenie pałacu.
Durará 45 minutos más o menos. Vamos a desplazarnos de una área limitada del terreno.
Nie można nagrywać tutaj, więc nagrywam siebie.
Por favor, tengan que este palacio activo, por lo que no entremos ningún edificio del palacio.
Może kupię parasol, żeby wspomóc <laughs> bogatego cesarza.
Pero durante el
Dobrze, jesteśmy już na zewnątrz, właśnie wychodzą wszystkie grupy językowe. Kupiliśmy jakieś tam pamiątki nawet. Teraz będziemy pieszo zwiedzać teren. Oczywiście nie cały, ale wyznaczony teren pałacu.
English group over here, please.
Zdecydowanie lepiej pod parasolem jednak. Niedoceniane urządzenie do ochrony przed słońcem. Pierwszy raz w sumie używam w ten sposób parasola i jestem zadowolony. Może chronić przed słońcem i przed deszczem. Wielkie odkrycie, nie?
From Japan and all around the world assemble here for celebration. And on both of those days, Their Majesty the Emperor and But when Shogun left the castle, all the feudal lords also went back to their hometown area of the government. That's why they made a very high stone wall. But now, on top of the stone wall is the Palace East Garden.
No daj tego spróbować. O Jezus, on inaczej działa niż ten mój.
Tak, bo tu masz atomizer, a tutaj jest...
Tu nie ma mentolu. Tak.
Polecam. Niedrogie, a przydaje się. No tak. Na pewno teraz idziemy na mochi. O 11, czyli za parę minut, albo już w sumie nawet otwiera się tutaj zaraz kawiarenka, gdzie zjemy sobie japoński deser mochi. I w końcu zjem go w oryginalnej wersji, a nie tej zmrożonej od Quebonafide z naszego kraju. Podobno jest to dobre. Nie wiem, w Polsce nie jadłem jeszcze mochi, które byłoby dobre. Dla mnie to jest zupełnie bez sensu wynalazek, ale może się przekonam. Mam nadzieję. Chodźmy tędy.
Schodzimy w podziemia. Prosto z ulic Tokio. Tutaj mają być jakieś niby ciekawostki do jedzenia. Zobaczymy. Natomiast jest tutaj sporo, sporo biurowych ludzi. Trafiliśmy do miejsca, gdzie sprzedają mochi, natomiast to nie jest restauracja, tylko kupuje się tutaj mochi i ewentualnie się wynosi je, nie? Stąd. To są jakieś ceny, ale ja nie wiem, jakie ja chcę w ogóle. Kupione mochi. Tomcio zaszalał, kupił większe. Tak, ale to są... Nie odpakuj jeszcze, nie, nie, nie.
Czemu nie?
Jak zejdziemy z oczu. Chodzi o to, Gabryś, że pani zapakowała nam na wynos. Postarała się, żeby nam to ładnie zapakować. Dlatego, że powiedziałem, że zjemy później. A jakbym powiedział, że zjemy teraz, to by się nie musiała tak starać, żeby pakować to ładnie.
No i co?
O Jezu.
Ona już jest przyzwyczajona.
To daj jedno.
Ja ci dam i zamknę resztę.
Dobra.
Trzymaj. Czekaj.
O! Oto prawdziwe japońskie ręcznie robione mochi. Zobaczymy, jak smakuje. Robione przez bardzo miłą panią, która nawet zna angielski. Była niesamowicie miła. I sobie zjemy na razie to jedno. Wytestujemy. Chcesz pierwszy? <laughs>
O Jezu, z fasolą.
No.
O kurczę, to dobre. Mega, nie?
O. Co? Faktycznie dobre. Testujemy, czy będzie sójka działać przez Apple Pay, tak?
Tak, bez w ogóle żadnego paszportu, bez niczego.
To jest moja sójka. Zadziałało, tak?
Ty.
No i proszę.
No?
Aktualny plan polega na tym, że wracamy teraz do hotelu pieszo, bo jesteśmy niedaleko Pałacu Cesarza, w sensie nasz hotel. Możemy spokojnie pieszo wrócić. Tam chwileczkę odpoczniemy, schowamy mochi do lodówki, bo one musi być w lodówce. I podładuję trochę kamerę, bo ma 56% baterii, więc na resztę dnia nie wystarczy. Szybciej się rozładowuje niż Sony. A ten gdzie skręca? Jejciu.
Cóż to?
Z kukurydzą bułka. A, tu są tace w ogóle, szczypce. I możesz sobie nabierać szczypcami.
Chcesz takie?
Z truskawkami?
Chcesz?
Nie, weź, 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 weź.
Czego?
Aha, dobra, to weź na tacy.
I co? To czy tamto?
Nie, to z truskawkami weź. Tam była melonowa bułka, a jak wiemy, one są pyszne, więc jedną wziąłem.
Dobrze, chyba to wszystko.
Chyba tyle, idziemy, no.
Gabryś się odłącza. Idzie sam do sklepu. A my w hotelu. No, podładować kamerkę głównie i schować mochi do lodówki.
Nie, w smaku dobre, ale w teksturze...
No tak, bo to jest żelka.
Nie, to jest...
To jest napisane cafe jelly, tak?
Nie.
Tak.
Cafe Ore.
Jelly.
Zer, tak. Aha.
Jak Grzesiek.
No właśnie, dlatego tego nie chciałem. No nie, no to nie jest takie złe. Myślałem, że będzie bardziej galaretkowate. Dobra, teraz zapierdzielamy do kawiarni, gdzie są świnki i tam wypijemy kolejną kawę pewnie.
今度の3番線の電車は12時2分発快速
Wczoraj jechaliśmy tą linią w stronę Akihabary. Dzisiaj w sumie też, ale wysiadamy gdzie indziej, na Ikebukuro.
新幹線、宇都宮線、高崎線、常磐線、地下鉄銀座線、地下鉄日比谷線、京成線はお乗り換えです。次は、鶯谷、鶯谷、お出口は左側です。This is a Yamanote Line train bound for Ikebukuro and Shinjuku.
Musimy wyjść na Central Exit albo Central Station 2. O.
Zostanie nas ogólnie 45 minut z tej rezerwacji zapłacone za godzinę.
Ikebukuro już tak zaczyna trochę wyglądać jak takie Tokio znane z vlogów. Czyli te takie ciasne uliczki pełne ludzi i niskich budynków, a nie takich wysokich jak u nas tam w okolicy hotelu. O Jezu, tu tak ciepło mają dla świnek, czy co? <laughs> Mipik Cafe. Jest. Tu mają być niby świnki. Jezu.
Masz świnkę?
Jezu.
O kurczę.
Jezu, ale obrzydliwa.
Nie mów tak brzydko. To jest bardzo ładna świnka.
Brzydzi mnie to trochę.
Ona cię polubiła, ty co?
Serio?
Widzisz, widzisz.
Musimy nagrać jeszcze. Jezu, mam dwie.
Do Gabrysia wchodzą wszystkie.
Jezu, mam dwie.
Ciebie lubią zwierzęta. O, tutaj idzie trzecia.
Już mi zjedzcie.
4 w rządku. No. Też są 4. Ja mam 2. A Gabryś ma 3.
Ale już nie chcę tak świni.
Tylko że Gabrysia boli.
Idźcie, idźcie stąd.
O Jezu, jeszcze jedna idzie. Tu idzie jeszcze jedna. Gdzie ona jest? Z tyłu za mną. Pewnie się zastanawia, co tamta robi. Nie uda jej się. No ale gdzie ona to chce popchać? Gabrysiu, musisz dać radę.
O kurwa, mam mrówki.
To wyprostuj nogę.
Nie ruszę nogi teraz. Ja mam mrówki w nodze. Nie wytrzymam.